Ja chcę pomóc. Ja do tej pory nie rozumiem, co tej dziewczynie poprzewracało się w głowie.
W takim razie słuchamy, co panu wiadomo w tej sprawie.
Natalia tamtego dnia przyjechała do mnie do hotelu. Wyglądała mizernie, widać było, że ma jakieś problemy. Nie odpowiadała na pytania i nic nie chciała powiedzieć. Właściwie przywitała się tylko i poszła do pokoju jednej z lokatorek. Znały się z dawnych czasów. No a po kilku godzinach przyjechała policja i aresztowali Natalię.
Czy coś jeszcze zwróciło pana uwagę w zachowaniu oskarżonej?
Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba miała zakrwawione ręce. Ale to już teraz nie mam pewności. Poza tym, jak tylko przyszła, weszła do łazienki na parterze, tam pewnie umyła ręce.
To kłamstwo, żadnej krwi na rękach nie miałam.
Proszę o spokój. Jak dobrze znał pan oskarżoną, kiedy mieszkała w pana hotelu?
Natalia często przychodziła na kawę. Rozmawiało się, czasami jakieś imprezki były. No ale później poznała tego Zabielskiego, się wyprowadziła. Ja tam życzyłem jej wszystkiego najlepszego, ale widywałem już te dziewczyny, które myślały, że ułożą sobie życie. Wszystkie szybko wracały do zawodu.
Nie zdziwiło pana 2 kwietnia, że Natalia Kaletnik odwiedza pana hotel?
Trochę tak. Na początku myślałem, że może ten Zabielski jej coś zrobił. Może facet pokapował się, co jego dziewczyna robiła wcześniej, zrobił awanturę i kopnął w tyłek. Nie myślałem, że to aż tak na poważnie. W sumie szkoda dziewczyny, młoda, ładna, a najlepsze lata spędzi w kiciu.
A zna pan Romana Zabielskiego?
Nie, nie znam gościa, ale słyszałem, że to nieźle ustawiony facet. Właściwie już teraz wiem, dlaczego Natalia na niego poleciała. Zawsze miała parcie na kasę. Myślała, że się przy nim nieźle urządzi. No ale potem jej odwaliło. No i załatwiła tamtego typa.
To nieprawda, nikomu nie zrobiłam krzywdy.
Spokojnie. Panie Czerkoń, a pan to czasem nie jest zazdrosny o Natalię Kaletnik?
Co? <laughs> Takich jak ona to łazi pełno po ulicach wieczorami. Ja gustuję raczej w porządnych kobietach. Nigdy nie szukałbym partnerki wśród d***ek. Ale nie potępiam ich za to. Niech zarabiają na życie jak chcą.
Jasne. Byłeś we mnie zakochany i zazdrosny o Romana.
Niezłą masz fantazję. A może chcesz powiedzieć, że to ja zabiłem tego gościa, co?
Nie.
Niech pani patrzy, wysoki sądzie. Nie dość, że zabiła faceta, to jeszcze ma pretensje. Trzeba było zarabiać uczciwie, jak normalni ludzie. No ale nie, ty tylko jedno potrafisz. Robić dobrze.
Wysoki sądzie, ja mam naprawdę tego dosyć. To jest zwykłe chamstwo.
Proszę się opanować. Panie Czerkoń, wymierzam panu 1000 złotych grzywny i przypominam, że znajduje się pan w sądzie.
No to już nie można powiedzieć, o co się o ludziach myśli?
Gdybym ja powiedziała, co myślę o pana działalności, to musiałabym sama sobie wymierzyć karę porządkową, więc lepiej niech pan nie mówi, co pan myśli.
Proszę powiedzieć, czy po tym, jak oskarżona wyprowadziła się z pana hotelu, utrzymywał pan z nią kontakty?
Czasami zadzwoniłem, co słychać, ale nie, nie widzieliśmy się od tamtej pory.
Panie Czerkoń, czy znał pan Henryka Matryka?
Nie. A czemu pani pyta?
A dlatego, że musiał bywać w pana hotelu, skoro poznał Natalię Kaletnik.
Proszę pani, przez mój hotel przewija się wiele osób. Ja nie mam z nim bezpośredniego kontaktu, od tego jest personel.
Tak? A co pan robił w dniu zabójstwa?
Jak zwykle. Przy interesie jest dużo roboty. Rachunki, dostawy takie tam. Nic specjalnego.
Chce mi pan powiedzieć, że cały dzień spędził pan w hotelu?
Nie. Wyjeżdżałem do hurtowni. Chyba ze dwa razy. Ale niech pani nie próbuje mi coś wrabiać. Ja mam alibi. Zresztą moi współpracownicy mogą to potwierdzić.
Panie Czerkoń, ale proszę zwracać się do sądu. Czy są jeszcze pytania?
Nie, dziękuję.
Nie mam pytań, dziękuję.
Dziękuję panu. Proszę usiąść. Na salę poprosimy panią Sabinę Daneczek.
Świadek Sabina Daneczek.
Bardzo proszę. Proszę się przedstawić, ile pani ma lat, gdzie pani mieszka, czym się zajmuje.
Nazywam się Sabina Daneczek, mam 24 lata. Mieszkam w Szczecinie, bezrobotna jestem. No, to znaczy w hotelu mieszkam u Mariana Czerkonia.
Z oskarżoną nie jest pani spokrewniona, spowinowacona?
Nie, nie jestem, ale mieszkałyśmy razem w hotelu i ona też... No, pracowałyśmy razem z Natą, ale potem ona poznała tego faceta i kontakt się trochę urwał.
Pouczam panią obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne, rozumie pani?
Tak, rozumiem.
Co pani nam może powiedzieć w sprawie zabójstwa Henryka Matryka w dniu 2 kwietnia?
No, Natalia przyjechała do hotelu spłakana i wystraszona. Nie mogłam jej uspokoić. Opowiadała nieskładnie, że jakiś facet, ten Matryk, chciał ją zgwałcić. Natalia bała się, jak na to zareaguje Zabielski. Była właściwie pewna, że to już koniec, bo który facet zniósłby, że jego żona była dziką.
A czy cokolwiek zdradzało panią Kaletnik, że uczestniczyła w zabójstwie?
No właśnie nie, była czysta. Ja tak naprawdę nie wierzę, żeby Natalia mogła kogoś zabić. To dobry człowiek jest.
A jak dobrze zna pani oskarżoną?
Dość dobrze. Będzie ze 2 lata, jak trafiła do hotelu Czerkonia. Życie jej się pokręciło. Pożarła się z matką, nie miała co ze sobą zrobić. Żal mi jej było, bo ona zawsze marzyła, że pewnego pięknego dnia jej życie się zmieni. Spotka faceta, znajdzie normalną pracę i takie tam. Nie nadawała się do tej roboty. <laughs> Za delikatna. Ucieszyłam się, jak znalazła pracę u Zabielskiego i wyprowadziła się z hotelu. Chciała, żeby jej syn wychowywał się w normalnej rodzinie.
To ty masz syna?
Tak, miałam ci powiedzieć, ale nie byłam jeszcze pewna, czy jesteś gotowy, żeby to usłyszeć.
Zobacz, to jest Piotruś. Ma 6 lat, tak jak twój syn Krzyś.
Świetnie. Czego mi jeszcze nie powiedziałaś? Że jesteś transseksualistą?
Roman, to, że ja mam syna, to nie znaczy, że ja kogoś zabiłam.
Nie, ale znaczy, że cały czas kłamałaś.
Proszę pani, co pani wie o relacjach pomiędzy panem Marianem Czerkoniem a Natalią Kaletnik?
No, jakby to powiedzieć. Marian w pewnym momencie stracił głowę dla Natalii. Zakochał się.
Powaliło cię? Jakieś żarty bierzesz na poważnie?
To chyba nie były żarty. Wiem, że Marian regularnie ją odwiedzał. Proponował jej nawet pracę w hotelu jako recepcjonistka czy jakoś tak. Ale Natalia miała inne plany i odmówiła. Marian wściekł się, jak Natalia poznała Zabielskiego. Z tego co wiem, a któregoś razu posłuchałam, jak ze sobą rozmawiali, to Marian był mega zazdrosny i powiedział, że zrobi wszystko, żeby Natalia wróciła do hotelu.
Chyba coś ci się pomyliło. Za dużo pijesz i wciągasz.
Nic mi się nie pomyliło, to byś zrobił wszystko, żeby mieć Natalię.
No właśnie wszystko. A czy też uważa pani, że pan Marian Czerkoń mógłby zabić Henryka Matryka?
Nie wiem, nie chcę tak oskarżać, ale jakbyś się wkurzył, to raczej tak.
W coś ty nas wrobiła, w coś ty nas spakowała. O mało nas nie zabito dzisiaj.
Ale kim pani jest?
Anna Kaletnik, matka Natalii.
A dlaczego przyszła pani z małym dzieckiem na salę rozpraw?
Ja przepraszam, że przyszłam na salę, ale o mało nas nie zabito przed chwilą.
Proszę usiąść tutaj. Za chwilę panią wysłuchamy.
Dziękuję.
Kolego, pójdziesz teraz z panem policjantem do takiego ładnego pokoju i poczekasz na babcię, dobrze?
Pani sędzio, ja też bym chciała zeznawać jeszcze raz. Bardzo proszę.
Ale to za chwilę, proszę usiąść. Czy do pani są pytania?
Dziękuję, nie mam pytań.
Pani mecenas?
Dziękuję.
Pani Kaletnik, proszę podać mi swój dowód osobisty. Zostanie pani przesłuchana w charakterze świadka. I proszę stanąć za barierką. Dziękuję bardzo. Nazywa się pani Anna Kaletnik, ma pani 44 lata, mieszka w Szczecinie. A czym się pani zajmuje?
Jestem fryzjerką.
Jest pani matką oskarżonej, przysługuje pani prawo do odmowy składania zeznań.
Ale ja tu jestem po to, żeby w końcu ktoś porządek z tym zrobił. Ona swojego syna w kryminał wpędza, w jakieś bandyckie porachunki. Jak ten chłopak ma być normalny?
Ale proszę się opanować. Pouczam panią obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne, rozumie pani?
Tak rozumiem.
Proszę powiedzieć, co się dzisiaj wydarzyło?
Pani sędzio, jakiś człowiek dzisiaj przyszedł do nas do domu i powiedział, że ma prezent od Natalii dla Piotrusia.
Ja nic Piotrusiowi nie wysyłałam.
Ja nie wpuściłam go do domu, ale on zaczął wyważać drzwi, dobijać się do domu. Ja nie wiedziałam, co zrobić. Czy chciał nas zabić, czy nas chciał porwać. Ona nie dość, że swoje życie zniszczyła, to jeszcze dziecko w to miesza.
Czyś ty zwariowała? Ja bym nigdy nie narażała Piotrka.
To dlaczego musiałyśmy uciekać dzisiaj przez ogród?
To dlaczego ledwo uratowałam tego dzieciaka przed tym bandziorem?
Ja powiem pani sędzio, to przez Mariana Czerkonia.
Nie próbuj nawet mnie wrabiać. Teraz szukasz czegokolwiek, żeby odwrócić uwagę od siebie?
Nie, ale teraz już wiem, że mój syn jest bezpieczny. Powiem, jak było.
Za chwileczkę, pani Kaletnik. Czy o tym, co się wydarzyło, powiadomiła pani policję?
Tak, oczywiście.
Rozumiem. Czy są jeszcze do pani pytania?
Ja dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę usiąść. Bardzo proszę, pani Kaletnik. Co pani chciała powiedzieć?
Marian Czerkoń był w domu Romana Zabielskiego w momencie śmierci Henryka Matryka. Zaczął bić Henryka.
Kto ci w to uwierzy? Kurwa, która zabiła i próbuje wrobić byle kogo, żeby tylko nie pójść siedzieć?
Panie Czerkoń, proszę wstać. Za takie zachowanie zostaje pan ukarany 7 dniami pozbawienia wolności.
Przepraszam, wysoki sądzie, ale ona chce mnie wrobić.
Proszę usiąść. Proszę powiedzieć, kto w takim razie zabił Henryka Matryka?
To było tak. Przyszedł Matryk i zaczął się do mnie dobierać. No, był bardziej agresywny niż zwykle. Marian Czerkoń przyszedł i zaczął go bić. Stanął w mojej obronie. No ale Matryk był silniejszy od niego, bo trenował boks. No i wtedy tak doszło do tego, że Matryk dusił Czerkonia na ziemi. Ja się przestraszyłam, sięgnęłam po ten tłuczek i uderzyłam Matryka. Ale ja nie chciałam go zabić. Ja miałam wtedy jakby więcej siły, byłam w szoku. To było niechcący.
Czy od tego uderzenia Henryk Matryk stracił przytomność?
Tak, on upadł i krew mu lała się z głowy. Ja zaczęłam krzyczeć. Marian sprawdził, czy on żyje, ale on już nie żył. Ja chciałam zadzwonić po pogotowie, ale Czerkoń mi zabronił.
To ten sutener bywał w moim domu.
On czasem przychodził. Był zazdrosny i chciał, żebym wróciła do hotelu. No, Roman, jak ja miałam ci o tym powiedzieć? Wyrzuciłbyś mnie z domu.
Ale dlaczego pani milczała do tej pory?
Bałam się. Bałam się o mojego syna. Czerkoń od razu mi zagroził, że jeżeli komukolwiek o tym powiem, to on zrobi krzywdę mojemu dziecku.
Ale co cię obchodzi Czerkoń? Trzeba było mówić prawdę.
Myślisz, że to takie proste? Nie wiesz, kim są tacy ludzie jak Czerkoń. On mógł zabić mojego syna. A jak ja siedziałam w areszcie, to niby jak ja miałam go chronić? Zresztą też nie chciałam iść siedzieć, nie rozumiesz.
Ale zabiłaś go w obronie. Sąd na pewno wziąłby to pod uwagę.
Śmierć to śmierć. Nie chciałam brać tego na siebie. Zresztą wiedziałam, że jak dowiedzą się, że prostytutka zabiła, to nie będę miała lekko w sądzie i... Ja naprawdę nie chciałam go zabić. To był wypadek. Dla mnie najważniejszy jest Piotruś, żeby tylko był bezpieczny.
Panie Czerkoń, proszę wstać. Chce się pan odnieść do tego, co mówi pani Kaletnik?
Mnie tam nie było. Nie dam się wrobić. Po pierwsze, ona sama powiedziała, że walnęła tego Matryka tłuczkiem. Ja jestem czysty i niewinny.
Akurat. Gdyby nie policja na sali, to by wydrapali ci oczy, sukinsynu. Chciałeś porwać mojego syna i za to pójdziesz siedzieć.
Ja nikogo nie porwałem, a ty jesteś winna zabójstwa. Ciekawe, co twój synalek powie, jak dorośnie.
Wysoki sądzie, on mógł zlecić to porwanie. To już się kiedyś zdarzyło. Czerkoń zna ludzi, którzy załatwiają czarną robotę.
Nie macie na mnie nic. Możecie mi skoczyć.
Panie Czerkoń, chce pan kolejną karę porządkową?
Przepraszam, wysoki sądzie, ale nie dam się wrobić. Jedna dziwka daje świadectwo prawdomówności drugiej dziwce. To parodia.
Panie Czerkoń, kolejne 7 dni pozbawienia wolności. Razem 14. Ma pan coś wspólnego z dzisiejszym napadem na panią Annę Kaletnik?
No ale absolutnie, co mnie obchodzi jej synek?
Widzi pani to zdjęcie? On mi dzisiaj to dał, Czerkoń. Napisał z tyłu, pamiętaj o tym, że jest ze mną. Chciał mnie zastraszyć, żeby nie mówiła prawdy o tamtym dniu.
Proszę wrócić na miejsce. Panie Czerkoń, czy to prawda?
Zdjęcie jak zdjęcie, co to za dowód?
Dzień dobry, przepraszam, że przeszkadzam. Jestem asystentem obrońcy. Proszę o zezwolenie na przekazanie informacji uzyskanych przed chwilą z policji.
Bardzo proszę.
Proszę za informację.
Dziękuję. Wysoki sądzie, policja zatrzymała człowieka, który włamał się do mieszkania pani Anny Kaletnik i przed którym uciekała wraz z dzieckiem. Co więcej, podejrzany złożył wyjaśnienia, które jednoznacznie wskazują na pana Czerkonia. To on był zleceniodawcą napadu.
Panie Czerkoń, chciałby pan coś na ten temat powiedzieć?
Bez adwokata wolałbym nic nie mówić.
Rozumiem. Proszę usiąść. Pani oskarżona może usiąść. Czy są jakieś wnioski?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Dudzik, proszę wyprowadzić pana Czerkonia celem odbycia 14 dni kary porządkowej pozbawienia wolności.
Proszę.
Zamykam przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję. Wysłuchaliśmy, Wysoki Sądzie, wreszcie prawdziwej wersji wydarzeń. Co za wzruszająca historia. Gotów byłbym uwierzyć w nią i przyznać, że oto oskarżona, biedna kobieta, znalazła się w istnej matni i zabiła człowieka. Ale nie wierzę tym wyjaśnieniom, Wysoki Sądzie. Co do jednego mogę zgodzić się z obroną. Rzeczywiście Henryk Matryk zabrał ze sobą, Wysoki Sądzie, do grobu kilka tajemnic. Nie poznamy odpowiedzi na wszystkie pytania.
To, że oskarżona go zabiła, nie ulega wątpliwości. Ale zastanawiam się, dlaczego to zrobiła. Dlaczego ten człowiek musiał zginąć? Jeśli wierzyć oskarżonej, Wysoki Sądzie, to wtedy w tej kuchni biło się ze sobą, zwarło się ze sobą dwóch nieprzyjaznych jej mężczyzn. I co się dzieje? Oto w swej przewrotnej logice oskarżona uznaje, że to Henryk Matryk nie zasługuje na to, żeby dalej żyć, a nie Marian Czerkoń. Zaiste przedziwna logika. Wysoki Sądzie, ona wiedziała, co chce zrobić. Nie powiem, że szukała okazji, ale gdy ta okazja się nadarzyła, to ją wykorzystała. Wysoki Sądzie, zadając cios tym narzędziem, chciała zabić. To jest specyficzne narzędzie kuchenne, ale nim można równie dobrze obezwładnić napastnika. Ale jak się działa z intensywną siłą, to chce się zabić. Nie mam co do tego wątpliwości, Wysoki Sądzie. Spodziewam się, co będzie podnoszone jako wniosek końcowy linii obrony. Ja tej tezie jestem przeciwny, Wysoki Sądzie. Okoliczności nie uzasadniały w żadnej mierze przyjęcia tego, że było to działanie w obronie koniecznej. Moim zdaniem oskarżona wypełniła znamiona zabójstwa i będę żądał, oczywiście wierząc w motywację tego działania, którą tutaj przedstawiła, bo znalazła się w trudnej sytuacji, wymierzenia jej kary 12 lat pozbawienia wolności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pani mecenas.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Bardzo się cieszę, że właściwie pan prokurator już wygłosił tezę końcową za mnie, tezę obrony. I tak, Wysoki Sądzie, ja nie zgadzam się ze stanowiskiem pana prokuratora i uważam, że oskarżona nie popełniła przestępstwa, albowiem działała w obronie koniecznej. I tak naprawdę to oskarżona Natalia Kaletnik jest ofiarą w niniejszej sprawie. Ofiarą nieżyjącego Henryka Matryka, który szantażował ją, że ujawni jej nieciekawą przeszłość. Oraz ofiarą pana Czerkonia, który groził jej, że porwie jej dziecko, jeśli przedstawi prawdziwy przebieg zdarzenia. A jaki był ten przebieg zdarzenia? Wysoki Sądzie, bo owego feralnego dnia Natalia Kaletnik uderzyła tłuczkiem pana Henryka Matryka, bo bała się go, bo bała się, że najpierw zabije pana Czerkonia, a następnie zabije ją. Bo ten człowiek trenował boks, bo miał znaczną przewagę, zarówno nad panem Czerkoniem, jak i nad panią Kaletnik. Wysoki Sądzie, Natalia Kaletnik działała w celu odparcia rzeczywistego, bezpośredniego i bezprawnego zamachu i była to reakcja obronna w sytuacji zagrożenia życia. Nie tylko jej życia, ale pana Czerkonia. Użyła tłuczka kuchennego, ale tylko takie narzędzie miała pod ręką. Wysoki Sądzie, ja wnoszę, aby sąd przyjął, że Natalia Kaletnik działała w obronie koniecznej.
A zatem nie popełniła przestępstwa. W związku z tym wnoszę o uniewinnienie oskarżonej od zarzucanego jej w akcie oskarżenia czynu. Dziękuję.
Dziękuję. O co pani prosi sąd?
Pani sędzio, ja uderzyłam. Ale tak jak mówiłam wcześniej, to już był wypadek przecież. Ja naprawdę nie chciałam go zabić. Dla mnie najważniejsze jest teraz tylko Piotruś, żeby on był bezpieczny.
Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy Natalii Kaletnik, przyjmując, że działała w warunkach obrony koniecznej, uniewinnia ją od dokonania zarzucanego czynu. Proszę usiąść. Z uwagi na treść wyroku sąd uchyla środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Przepis mówi, kto odpiera bezprawny, bezpośredni zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem, nie popełnia przestępstwa. Zgadzam się z obroną, że pani Kaletnik działała w obronie koniecznej. Pani Kaletnik odpierała bezprawny zamach. Zamach ze strony pana Matryka był bezprawny. Najpierw próba usiłowania gwałtu, później napad na pana Czerkonia, który stanął w pani obronie. Zamach był również bezpośredni. Pani Kaletnik działała w momencie, kiedy pan Matryk rzucił się na pana Czerkonia i go dusił. Sąd również uznał, że nie mamy tutaj do czynienia z przekroczeniem granic obrony koniecznej. Pani Kaletnik bowiem działała w czasie, kiedy zamach trwał. Nie użyła również niewspółmiernego środka czy zbyt dużej siły. Rzeczywiście tym tłuczkiem można zabić albo ogłuszyć, osłabić. Ale obrona musi być skuteczna. Jeżeli pani Kaletnik uderzyłaby w inną część ciała niż głowa, co by tym zyskała? Najwyżej większą wściekłość pana Matryka. Dlatego też sąd uznał, że w tej sprawie miała prawo się bronić. I dlatego też została pani uniewinniona. Ale chciałabym, żeby ta sprawa była jednocześnie nauczką dla każdej młodej dziewczyny. Nie można wchodzić w takie środowiska, jak pani weszła. To się ciągnie później za człowiekiem latami. Środowisko przestępcze, zdemoralizowane. Ale jeżeli chciała pani wyjść na prostą, to należało odciąć się od przeszłości, nie poddawać się. Bo ludzie tego pokroju jak pan Czerkoń czy pan Matryk są silni tylko wtedy, jeżeli im się poddajemy. Gdyby pani zgłosiła się do pana prokuratora i powiedziała, że jest pani szantażowana, gdyby porozmawiała pani z panem Zabielskim, być może Udałoby się jakoś rozwiązać pani problemy. Ja mam nadzieję, że i tak się pani to uda. To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję państwu.
Marian Czerkoń za składanie fałszywych zeznań i zlecenie porwania siedmioletniego syna oskarżonej Natalii Kaletnik został skazany na karę 5 lat pozbawienia wolności.